Witam, ja mam na imię Aneta, mieszkam w Irlandii od 25 lat. W tym odcinku chciałabym Wam poopowiadać o tym, jak wygląda język angielski, nauka języka angielskiego w Polsce, jak ja to widzę. I trochę o tym, jak ja się nauczyłam języka i jak się można tego języka nauczyć. Po 25 latach mówię, zresztą moim mężem nie jest Polak, więc codziennie mówimy najwięcej w języku angielskim od powiedzmy 20 lat. Więc sorry, jeżeli mi się czasami tutaj coś myli albo źle mówię, ale jeżeli język angielski jest twoim głównym językiem, to jest później trudno się przestawiać. Znaczy nie jest trudno, ale czasami się zapomina słówek, czy sposób mówienia jest trochę inny niż jakbym mówiła po polsku cały czas. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że przyjeżdżając tutaj, w ogóle moja mama była nauczycielką języka angielskiego, uczyła w podstawówce, więc wydawałoby się, że ja miałam ten język już opanowany. Jak przyjechałam tutaj, to wystarczyło mówić. Z tym, że tak, po pierwsze, Irlandczycy mają specyficzny akcent i tutaj wam każdy Polak powie, który tutaj przyjechał, że bardzo ciężko, mimo że na przykład miał język w liceum, to bardzo ciężko mu się było później osłuchać z tym akcentem irlandzkim. Oni generalnie mówią szybko, mówią bez końcówek, czasami zlewają wyrazy i to tak wygląda, że zdanie staje się jednym wielkim wyrazem i trzeba się trochę domyślić, co chcieli w tym momencie powiedzieć. Więc to osłuchanie, jeśli tak samo się jedzie do Szkocji, jest inny akcent, jedzie się do północnej Irlandii, jest inny akcent. Ja jestem koło Dublina. Wiem, że w Cork jest inny, czy w Galway, to jest po drugiej stronie Irlandii, więc do tych akcentów trzeba się przyzwyczaić i czasami masz wrażenie, że niby umiesz ten język angielski, a jeżeli musisz mówić w innym regionie, powiedzmy Irlandii, masz wrażenie, że musisz się uczyć od początku i wsłuchiwać się jeszcze raz z całej mocy, żeby móc ich zrozumieć. No i co? Ale chodzi mi o to, że <clears throat> tak, moja mama była nauczycielką języka angielskiego też, bo w Polsce chyba jest tak, było tak, że jeżeli byłaś nauczycielką w podstawówce, to generalnie uczyłaś od WF-u po plastykę, po wszystko. Także język angielski to był jeden z tych przedmiotów. No i co? I umiałam kolory, liczby, numery, takie rzeczy, jakieś tam podstawy wiedziałam, jak wygląda gramatyka, ile jest czasów i tak dalej, i tak dalej. No ale nie miałam tej swobody mówienia. Nie umiałam Nie rozumiałam wiele to, co do mnie mówili, a jak ja mówiłam, to starałam się po prostu składać zdania w taki prawidłowy sposób, a nie skupiałam się na tym, jak to w ogóle generalnie to, co mówię, jak mówię, moja komunikacja, jak to wygląda. Więc skupiałam się na tej gramatyce, o której w Polsce cały czas mówili, że jest najważniejsza, a moja komunikacja była, to znaczy człowiek, z którym rozmawiałam, po prostu nie rozumiał, o co mi chodzi. <laughs> Więc tak, wszędzie wypychano mnie, znaczy wszyscy, środowisko, w którym byłam wtedy polskie, kiedy przyjechałam tutaj pierwszy raz, wypychali mnie łącznie z moim ojcem, który tutaj pierwszy przyjechał. Wypychali mnie, żeby rozmawiać po angielsku, żeby załatwić różne sprawy, żeby dogadywać się z ludźmi. No bo ty umiesz, ty się uczyłaś w szkole, no to ty umiesz, no to idź. No i to było takie wrzucanie na głęboką wodę i nie było to łatwe, no ale nikt inny nie umiał, no to nie było innej opcji, żeby załatwić cokolwiek, jak nie to, że ja musiałam iść i rozmawiać po prostu, czy mi się to podoba, czy nie, czy się boję, czy nie, czy sobie poradzę, czy nie, to już nikogo nie obchodziło. No ale o co mi w tym wszystkim chodzi? O to, że w Polsce języka angielskiego uczymy się w zły sposób i nie wiem, dlaczego tak jest. I też nie jest to tak, że to jest tylko w Polsce. Może podejrzewam, że tak jak, no może to będzie taka jakaś teoria spiskowa, ale za komuny mieliśmy taką małą dostępność do zachodu, w cudzysłowie, do krajów zachodu, żebyśmy za dużo nie wiedzieli, żeby ta władza mogła nami manipulować. I to władzy pasowało wtedy, że ludzie mało wiedzieli, mało rozumieli, co się dzieje za granicami. Każdy sobie, będąc w środku, opowiadał o tym, jak jest na zewnątrz, poza granicami, ale niewiele osób wyjeżdżało wtedy, no to byliśmy w takim zamkniętej przestrzeni i tak za bardzo nie wiedzieliśmy, co się dzieje na zewnątrz. I teraz też tak jest, że dużo się dzieje geopolitycznie na zewnątrz, ekonomicznie na zewnątrz, a my nie znamy, przez to, że nie znamy tego języka angielskiego, bardzo mało, tylko wiedza nasza polega na tym, że po prostu musimy zaufać mediom na temat tego, co się dzieje poza granicami Polski i to, jak nas widzą z zewnątrz i tak dalej. No to chodzi o politykę w tym momencie, ale jeżeli chodzi o na przykład młodych ludzi uczących się języka, biorących korepetycje, wydających ogromne pieniądze na to, wydaje mi się, że te szkoły, no może nie wszystkie, no ale wiadomo, na czym te szkoły polegają. Polegają na biznesie, polegają na tym, żeby przytrzymać tego jednak studenta, petenta jak najdłużej, więc nie zależy im na tym, żeby nauczyć ich jak najszybciej języka. Metoda jest prosta i to nie tylko jeżeli chodzi, język angielski jest bardzo prostym językiem w porównaniu z innymi językami. I to, że potrafimy Nie, przyszło mi teraz na myśl, że na przykład w Rumunii, będąc w Rumunii, wiem, że tam od zawsze puszczali filmy w języku angielskim i podpisywali rumuńskim. Więc w ten sposób większość Rumunów mówi lepiej po angielsku niż Polacy. No ale to też trzeba zaznaczyć, że rumuński język jest bliższy angielskiemu niż polski, bo na przykład odpowiedzialność po angielsku jest responsibility, a po rumuńsku responsabilitate, czy coś w tym. Także to jest ta sama rodzina języków i w tym momencie jest łatwiej im uczyć się języka angielskiego. No ale generalnie to było tak, że puszczali, my mieliśmy lektorów w filmach, którzy w sumie film lecąc był, mimo że to był amerykański powiedzmy, czy angielski, leciał w naszym języku, a tam leciał po angielsku i były tylko podpisy rumuńskie i przez to osłuchanie się Rumuni szybciej na przykład uczą się języka angielskiego i mówią lepiej po angielsku. I nawet starsi ludzie, bo byłam tam kiedyś u lekarza i doktor może miał 70 lat i mówił pięknie po angielsku. Przez to, że mówił, że miał dużo wyjazdów, czy tam do Niemiec, czy do Anglii, na jakieś tam seminaria, dokształty i tam wszędzie było po angielsku i on się po prostu w ten sposób nauczył. Co w Polsce było rzadkością, bo teraz <clears throat> kilka lat temu, będąc w Polsce w szpitalu, mój mąż po angielsku rozmawiał z jakimś tam lekarzem i widziałam, że ten lekarz słabo sobie radził. Także byłam zdziwiona, porównując dwóch lekarzy z dwóch różnych krajów, jak to wygląda. No ale wracając, chodzi mi o to, że by nauczyć się języka, po pierwsze trzeba się rozblokować, czyli nie zwracać uwagę na to, że się robi błędy i na to, że ludzie będą cię oceniać, no bo zawsze będą cię oceniać, cokolwiek byś nie zrobił, jakkolwiek byś tego nie powiedział i jak Irlandczycy mówiliby po polsku, byłoby to samo, też by się wstydzili, bali i tak dalej, chociaż pewnie mniej niż Polacy, bo my jesteśmy bardziej zakompleksionym narodem. <clears throat> Nauczyć się słówek, to jest podstawa, rozblokować się, czyli uczyć się w sposób właśnie nieszkolny, nie w szkolnej ławce, tylko w sytuacjach bardziej takich zrelaksowanych, na przykład, nie wiem, pójście do kawiarni, czy tam do pubu, czy do restauracji i możliwość właśnie rozmawiania z ludźmi w taki zrelaksowany sposób, z ludźmi, których się zna, czy tam których się lubi na przykład. Mówienie, mówienie, mówienie i uczenie się słówek. Jak się już zna słówka, a jest możliwość taka, żeby, nie wiem, 20 słówek dziennie poznać, potem 20 razy, powiedzmy, nie wiem, 2 miesiące, no to już spory, spory zasób słówek. Później te słówka starać się łączyć w zdania i dopiero potem wchodzi gramatyka.
W ten sposób nauczy się człowiek dużo, dużo szybciej, fast, już mi wchodzą słówka angielskie do głowy, kiedy myślę. I dużo szybciej człowiek nauczy się w ten sposób języka angielskiego, aniżeli kując gramatykę, teorię. Sama ja pamiętam w ogóle ze swojego